Jeszcze raz bardzo gorąco pozdrawiam Was, siostry i bracia, tworzący tę wspólnotę świętującą 700 lat Runowa Krajeńskiego. Patrzę, jak pięknie prezentują się tutaj Elżbieta i Jan Orzelscy razem z dziećmi. Pięknie się wyprezentujecie tu w tej wspólnocie. Cieszę się bardzo, że tak pięknie wyglądacie świątecznie, bo to rzeczywiście trzeba też w tym wymiarze zewnętrznym zaznaczyć, co dzisiaj świętujemy, a te stroje też przypominają o pewnej tradycji, o pielęgnowaniu przez was i wiary, bo rzeczywiście ta Eucharystia rozpoczyna świętowanie, więc to jest ten akcent bardzo mocny, że chcecie właśnie być przy Bogu i Bogu dziękować za te 700 lat tej wspólnoty w Runowie Krajeńskim, za to dobro, które się działo, za całą historię, w którą się wczytałem i rzeczywiście niesamowite zawirowania tutaj w tej części naszej teraz diecezji bydgoskiej przez te 700 lat rzeczywiście przeszła różne burze, różne trudności, ale tak jak widzimy dzisiaj, ta wspólnota zachowała w sercu wiarę, zachowała pamięć o tych, którzy byli tu przed wami, o pewnej tradycji, o pewnych lokalnych zwyczajach. I dzisiaj to mocno podkreślacie i przez stroje, ale i też przez historię, do której wracacie. Więc to jest to piękne doświadczenie i trzeba najpierw dziękować, a takim najlepszym miejscem, szczytem tego dziękowania jest Eucharystia. Ona sama w sobie, w tym słowie Eucharystein, jak mówią Grecy, w języku greckim jest dziękczynienie. Dziękujemy. Dziękujemy za tę piękną historię, za osoby, które tworzyły tutaj życie, tradycje, przekazywały z dziada pradziada to, co było ważne dla tej wspólnoty. Też zachowała się bardzo mocno tradycja tu rolnicza i rzeczywiście do dzisiaj to rolnictwo wiedzie tutaj prym. I piękne zgranie się tutaj tych, którzy uprawiają ziemię, z tym porządkiem rocznego kalendarza, który nie od nas zależy, to Pan Bóg tak nam dał, że mamy te różne pory roku, z którymi trzeba się zgrać, trzeba współpracować. Dzisiaj też w naszej wspólnocie słuchamy uroczyście głoszonego Słowa Bożego, bo wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego i wzmacnia się, rozwija przez słuchanie Słowa Bożego, które jest żywe i skuteczne.
W jednym z kościołów w głównym ołtarzu są umieszczone postacie mające ukazywać trzy cnoty boskie: wiarę, nadzieję i miłość. Ta, która przedstawia wiarę, ta osoba, ta postać trzyma w ręku księgę z łacińskim cytatem z listu do Hebrajczyków. Tak brzmi ten napis po łacinie. Sine fide impossibile est placere Deo. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Bez wiary nie można podobać się Bogu. I tak właśnie ta postać, która mówi o wierze, trzyma ten napis. I uświadamia to nam, że wiara jest niezwykle ważna w całym życiu człowieka, bo pomaga nam spojrzeć zupełnie inaczej na otaczającą nas rzeczywistość, a przede wszystkim na działanie w nas Bożej miłości. I aby móc współpracować z łaską Bożą, przede wszystkim trzeba uznać najpierw istnienie samego Boga. Uczył nas tego papież Benedykt XVI, który mówił, że tym pierwszym krokiem, tym pierwszym aktem, że my otwieramy się na Pana Boga, jest uznanie, wierzę, że Bóg jest, że istnieje. Ale mówi, to jeszcze nie jest pełnia wiary. Pełnia wiary jest wtedy, kiedy zrobimy drugi krok. Wierzę Bogu, ufam Bogu. Dzisiaj jest wspomnienie świętej Faustyny Kowalskiej, która zapisała ten dialog z Panem Jezusem Miłosiernym i głównie dała nam modlitwę. To wezwanie: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. No właśnie, to jest ten krok najważniejszy, że nie tylko wierzę, że Bóg jest, że jest Panem całego świata, Stwórcą każdego z nas, ale że Jemu jeszcze ufam. I więc dlatego dzisiaj apostołowie też uczą nas tego zawołania, tej prośby. Kierujemy do Pana Jezusa: dodaj nam wiary. Panie, przymnóż nam wiary, przymnóż nam wiary, aby była pełna. Czyli że nie tylko, że jesteś, ale że Tobie ufamy. Bo w tym wszystkim potrzebujemy coraz mocniejszej wiary, którą umacniamy właśnie tutaj, przy Chrystusowym ołtarzu, kiedy słuchamy Słowa Bożego, kiedy przyjmujemy Chrystusa w Komunii Świętej, dojrzewamy do przyjęcia tej zapowiedzi, której Bóg udziela prorokowi, a przez niego także nam, cośmy słyszeli w pierwszym czytaniu. Oto zginie ten, co jest z ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności.
I tutaj w tę piękną rocznicę jeszcze raz bardzo dziękuję za waszą wierność. Wierność tradycji, wierność tym zwyczajom, temu, co zostało wypracowane i że to pielęgnujecie i rozwijacie. Dziękuję za waszą wierność Bogu, że ten skarb w sercu niesiecie i wiarę w Boga przekazujecie nowym pokoleniom. Dzisiaj radujemy się, że możemy właśnie też w kolejnym etapie życia, tą 700. rocznicę powstania właśnie Runowa Krajeńskiego, prosić, jak proszą Jezusa uczniowie, przymnóż nam wiary. To bardzo aktualne i szczere wołanie. My też nieraz w sercu mówimy: Boże, daj mi więcej wiary, bo czuję się zagubiony, niepewny, nie wiem, jak iść dalej. Myślę, że nasi przodkowie też przeżywali swoje różne rozterki, załamania, kryzysy w wierze, może zniechęcenie życiowe i na pewno jak mieli wiarę w sercu, mogli właśnie tak wołać też: Boże, przyjdź mi z pomocą, Boże, ratuj. Patrząc na historię tutaj tego regionu, to były sytuacje bardzo trudne, chociażby weźmy sprawę zaborów, potem wojna, druga wojna światowa. Po wojnie też jeszcze różne niedogodności życiowe, prześladowania i rzeczywiście potrzebujemy tego umocnienia w wierze. Potrzeba nam tej wiary jak ziarnka gorczycy. Może być maleńka, prawie niewidoczna, ale jeśli jest prawdziwa, może zmienić wszystko. Więc wystarczy takie ziarenko gorczycy, aby była żywa rzeczywiście w nas. To z tego może wystrzelić wielkie, wielkie drzewo. Tak samo jeśli chodzi w codzienności, budowania relacji w społeczności. Nie trzeba jakichś wielkich rzeczy czynić. Wystarczy to maleńkie ziarno dobra, żeby się nim podzielić i ono będzie owocowało. Bo nieraz myślimy, że no, co ja mogę, biedny żuczek, zrobić? Ja tutaj jeden. Nie. Jeżeli czynię dobro, może być maleńkie rzeczywiście. Rzucamy je, a Pan Bóg z tego wyprowadzi wielkie dobro, bo jeśli to robimy z miłości do Pana Boga, z miłości do drugiego człowieka, to na pewno z tego powstanie wielkie, wielkie dobro. I nieraz tak powtarzam, że mówimy o ewangelizacji, a więc o głoszeniu Pana Boga. Nie trzeba dokonywać jakichś wielkich, karkołomnych działań. Wystarczy małe kroki robić w stronę Pana Boga, wiernie Jemu służyć. Może nieraz tak niewidocznie, no właśnie, bo Pan Jezus mówi dalej dzisiaj w tej Ewangelii, którą słuchamy, o słudze, który nie oczekuje pochwał, Ale robi to, co do niego należy. No właśnie, zrobić to, co do mnie należy. Zrobić jak najlepiej, bo na dobre rzeczy nie mamy czasu. Trzeba robić bardzo dobre rzeczy i bardzo dobrze je wykonywać. I dzisiaj świat nam będzie mówił bardziej: pokaż się, zrób wrażenie, zasłuż na lajki, nie? Bo to dzisiaj liczą, ile tych lajków było, to od tego zależy dalej, czy będziemy dobro czynili, czy nie, ale właśnie nie od tego zależy. Jezus mówi coś innego. Ważne są ciche, codzienne decyzje, pomoc drugiemu, gdzieś może nawet niewidoczna, modlitwa gdzieś w cichości nawet tam, w sercu, uczciwość w małych rzeczach, wytrwałość w pewnych postanowieniach, w dążeniu do jakiegoś osiągnięcia celu. <clears throat> To jest prawdziwa siła. <clears throat> I rzeczywiście nie wszystko musi być widoczne dla świata, dla oczu, by miało sens. Bóg widzi to, co jest ukryte. No właśnie, dlatego nieraz w cichości to, co czynimy i niech to potem będzie objawione, ale ta wytrwałość, ta gdzieś cichość serca, codzienne decyzje, ale właśnie w dobrym kierunku, to wszystko gdzieś będzie owocowało. Może dziś twoja wiara, siostro i bracie, nie przypomina wielkiego drzewa właśnie, ale tylko to ziarenko, tą małą modlitwę, to dobre słowo, ten dobry mały uczynek, próbę przebaczenia, obecność w kościele chociażby, no właśnie. Ale to wystarczy. Z tego maleńkiego początku może urosnąć coś potężnego, ale to trzeba mieć tą ufność w Bogu też. Nie bójmy się mieć wiary, która jest jeszcze w drodze. Bóg nie oczekuje od nas perfekcji. Oczekuje serca gotowego zaufać. Prośmy więc tak jak uczniowie. Jeszcze raz to przywołuję, bo sam z tego korzystam. Panie, dodaj nam wiary. Panie, przymnóż nam wiary. W innym miejscu to znajdujemy tę modlitwę. I pozwólmy, by On działał. Czasem w ciszy, czasem powoli, ale z miłością. I na zakończenie, jak wygląda nasza wiara, to może taką sytuację opowiem, jak to właśnie pola były wysuszone i spękane z braku deszczu, wyblakłe i pożółkłe liście zwisały ciężko z gałęzi, trawa znikała z łąk. Ludzie spięci i nerwowi spoglądali w niebo, ciągle słońce, nie ma chmur, nie ma deszczu. Kolejne tygodnie były coraz gorętsze. Od miesięcy nie spadła kropla deszczu, susza. Wiejski proboszcz tej parafii zorganizował specjalne modlitwy na placu przed kościołem dla wyproszenia właśnie łaski deszczu.
O ustalonej godzinie plac był wypełniony zniecierpliwionymi, ale pełnymi nadziei ludźmi. Wielu przyniosło ze sobą przedmioty, które miały świadczyć o ich wierze. Jakieś takie zewnętrzne też oznaki, że zniecierpliwieni, żeby wreszcie Pan Bóg też się zlitował, zesłał deszcz. Proboszcz oglądał z podziwem, co ludzie przynieśli. Jedni Biblię, inni krzyże, jeszcze inni trzymali różańce w ręku. Nie potrafił jednak oderwać oczu od dziewczynki siedzącej z godnością w pierwszym rzędzie. Dlaczego? Na kolanach trzymała czerwony parasol. Właśnie. Jedyna, która przyniosła na tę mszę świętą parasol w modlitwie o deszcz. Siostry i bracia, bądźcie pozdrowieni i niech w waszych sercach żyje to dobro, które tutaj było wytwarzane. Przenoście je dalej. Niech też wiara w waszych sercach się pięknie rozwija i bądźcie tego dalej świadkami.